Tak wygląda dawny ośrodek wypoczynkowy Polskiej Żeglugi Morskiej w Szczawnicy. Widok, jak widać, chyba nie jest budujący. Ja jako marynarz tutaj jakoś nigdy nie, nie miałem, nie miałem przyjemności przyjechać, ale dzisiaj to wygląda jeden chyba z gorszych budynków tutaj w Szczawnicy. No wiadomo, został sprzedany tam w latach chyba dwa tysiące z hakiem komuś, inwestorowi prywatnemu. Ale to wygląda, jeden facet mówi, to wygląda jak ubikacja Szczawnicy. Jak klozet Szczawnicy. No tak, to wygląda jak klozet. Kto by to pomyślał, że takie bogate przedsiębiorstwo jak P Z M sprzeda coś takiego, a następny kupi i nic nie będzie z tym robił.